Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, moi drodzy. Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna kłania się. Dzisiaj horoskop dla panien, moi mili, na miesiąc listopad, także zaczynamy. Karty Tarota, potem magiczne przesłanie Syreny Delfiny. Dobrze. Zaczynamy. Jaki to będzie miesiąc? Dobrze. Jaki to będzie miesiąc dla panien? Bardzo dużo radości, słońca, podróży, dobry los, jeśli chodzi o podróże, przeprowadzki, przemieszczanie się. Los Was wynagrodzi dobrymi ludźmi, dobrymi szansami, wiadomościami wokół Was. Szczęście, które jest w Was, szczęście, które jest przy podróży. Dobry los, jeśli chodzi o podróże. No bardzo ładnie. Mogą być urlopy różnego rodzaju. Także fajnie, planowanie, ale tutaj, moi drodzy, szczęście też do finansów. Co w pracy u panny? Co w pracy, kochane panny? W pracy koniec i początek. No właśnie. Tutaj tak umiarkowanie, bo coś się kończy i coś nowego zaczyna. Odchodzicie od pewnej rutyny, od pewnego miejsca, idziecie w coś zupełnie nowego, wchodzicie nowy etap, w nowy etap. Myślę, że możecie się czegoś douczać, doszkalać w tym miesiącu. Także przechodzicie taką dużą zmianę. Jedną pracę zakończacie i wchodzicie w nowy kierunek. Musicie się czegoś jeszcze douczyć. Co w finansach, kochani? Co w finansach? Finansowo. Finansowo możecie czuć się w potrzasku, jakbyście byli w zawieszeniu. Finansowo odchodzicie od pewnych spraw. Właśnie mogą być jakieś przejścia, tak? Finansowo myślę, że nowy projekt zaczynacie. Nową działalność, tak jak gdyby rozpoczęte działanie. Tu mogą być różnego rodzaju dotacje, pieniądze z urzędów, pieniądze z jakiejś, które pochodzą z jakiejś instytucji sądowej, urzędowej, finansowej. No nie martwcie się, bo tutaj odchodzicie od zastoju, idziecie w nowe, tak? Także tutaj nowe finanse.
Co w uczuciach? Miłość, uczucia u panny w listopadzie. Dobrze. Miłość, uczucia. No tutaj nowe początki, z takiego zamieszania, chaosu tworzy się nowe uczucie. Tu jest ktoś, możliwe, że też z przeszłości pojawia się. Mogą być nawet zaręczyny, tu się pojawia mm, osoba, mężczyzna, ale też jak mnie kobieta ogląda, to mężczyzna, jak mężczyzna, to też kobieta, ktoś magiczny, ktoś, kto zadziała tutaj bardzo taką magią, oczaruje Was. No uważajcie, bo też to może być troszeczkę dla Was, ja bym powiedziała, ten mag przy siódemce kielichów, że jest taki manipulant, tak? Będzie dużo bardzo opowiadał, bardzo dużo mówił, obiecywał, ale też, moi drodzy, to może się e, zakończyć zaręczynami nawet. Pierścionek możecie otrzymać zaręczynowy. Nowa miłość, tu może być ciąża nawet w tym miesiącu. Ale jeśli jesteście w stałych związkach, no to moi drodzy, to będzie mnóstwo pracy yy, wspólnej w uczuciach, mnóstwo rozmów. Yy, tutaj są też pomówienia, jak gdyby, że to wszystko jest yy, takie, nie jest takie łatwe to uczucie wasze w tym miesiącu, ale może być magia, może zadziać się magia. Partner może czy tu obdaruje, obdarowuje Was czymś, jakimś drogim prezentem, klejnotem, nawet pierścionkiem. Również. Coś nowego, nowy etap. Nawet ja bym powiedziała, że wspólna praca też może być właśnie. Wspólna praca w małżeństwie albo w partnerstwie, tak? Ktoś tutaj, kto jest waszym partnerem, może coś zaproponować właśnie w biznesie. Albo też wsparcie finansowe od drugiej połówki. Także możliwości jest wiele. Z takiego chaosu coś wyjdzie dobrego, tak jak u lwa. Dobrze. Co w domu? Co w domu? W domu kobieta, mężczyzna, spadek, zasobna rodzina. Wiadomości o tym, że jest, moi drodzy, Albo znalezione jakieś pieniądze, albo spadkowe pieniądze. Jakaś tajemnica się wyjaśni. Yy, możliwe, że to od strony ojca, tak? Tu wyjaśni się tajemnica. Także dużo dobrego y, idzie. Zasobna rodzina, możecie planować kupno, zamianę, sprzedaż domu czy też działki. Tu bardzo dobre wyjaśnienie. Ale działajcie intuicyjnie w waszym domu. Rodzinna tajemnica jakby się wyjaśniała od strony ojca. Co w zdrowiu? Co w zdrowiu u panny teraz, kochani? Zdrowie. W zdrowiu jest dobrze. W zdrowiu tylko ucieka energia gdzieś. Uważajcie na bóle głowy, spadki, witalność raz większa, raz mniejsza. Yy, tutaj dieta jest bardzo ważna. Raz jecie dobrze, raz nie. No dieta, suplementacja, bóle wewnętrzne ucha, yy, witalność, chodźcie na spacery. No tu bóle głowy od zatok zapchanych, uciekająca energia, tak? Ale trzeba po prostu więcej ruchu, mi się wydaje, i zmiana diety. Ale na ucho bardzo uważajcie, bo może być zapalenie ucha wewnętrznego. Ja nie straszę, tylko tak po prostu no, ostrzegam, tak? No dobrze, i teraz po tych ostrzeżeniach niespodzianki. Co będzie niespodzianką? Co będzie niespodzianką? Niespodzianką prawdopodobnie tutaj jest karta świata, karta nowości, karta nowego czegoś, podróży nowej, romansu. Wyjaśni się coś u Was. Może przeprowadzicie się w jakieś lepsze miejsce dla Was, lepsze do życia, lepsze do pracy. Może znajdziecie pracę przez internet, tu są podróże. Tu jest odejście od kłopotów przede wszystkim. Tu jest duże wyjaśnienie i też otrzymanie prezentu od wszechświata, tak, od losu. Bardzo dobrze. Także moi kochani, jeszcze na koniec przesłanie. Przesłanie dla Was. Co będzie tym przesłaniem? Odpoczynek. Pracowałeś ciężko, zdrzemnij się i odpocznij. Także moi drodzy, no tutaj nic dodać, nic ująć. Czas na to, aby troszeczkę zadbać o swoją sferę, o zdrowie fizyczne, psychiczne, o taki odpoczynek, który, o którym tak naprawdę może myśleliście, marzyliście. Tutaj yy, po tym czasie takiego relaksu nabierzcie sił i energii, bo ta energia rzeczywiście widać, że ucieka z Was.
Wylatuje wręcz. Będzie czas na nowe doświadczenia w życiu, ale czas na to, żeby nabrać sił, naładować baterię. Pozdrawiam serdecznie, kochani, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Wszystkiego dobrego.